Hej, cześć, witajcie, z tej strony Guzek dwa dwa, zapraszam was na kolejny materiał z gry o nazwie Prison Simulator. Lecimy teraz do biura naczelnika. Musimy z nim pogadać. Elo. No. Ile lat więcej dostał? Karę śmierci. O kurde, cholipka. Yy... Aha, o, czy ja muszę to załatwić? Aha, widzowie, no to fajnie. Się bawi ta. Poczekaj na dzień egzekucji, czyli na kolejny dzień. Prysznice. Udaj się do sali prysznic. Od tego jeszcze nie mieliśmy. Ruda prysznice. Więźniowie, którzy czekają na swoją kolej, podpisi mają różny poziom cierpliwości. W zależności od ich charakteru. Agresywny, neutralny, łagodny. Agresywni są najmniej cierpliwi, dlatego ich wyznacza jako pierwszych. Okej. No i mam wkładać tutaj ręczniki, mam stąd brać, dawać im. Okej, dobra, spoko. Więc tak. To jest. O co chodzi? Eee...
Spodnie na dres.
Dobra. Dobra, szybko, nie mam czasu. Yy, tak, ty. Ty. I teraz tak, jesteś agresyw, agresyw, agresyw. To masz ty. To masz ty. On już ja was będę bił po czasie. Aż się umyjecie. Dobra, ty się myjesz i osiem ma... No, oni, oni leżą. Pa, mogę zrobić tak i użyć ich czas czekania? Aha, już nie. Cześć. <laughs> Ej, patrzkę. Temu Edwardowi, dobra, to mam i dać, wziąć od nich ten brudny. Dawaj. O, mydło. A, my wiemy, o co chodzi. Kto musi, ten wie. Dobra, umyty, umyty, dawaj. Okej. Masz. Masz. Masz się myć. Dobra, i tu jest neutralny. Tu już idzie łagodny, dobra, to jest klasa. Ty, temu jak leci. To się w ubraniu myje. Ten już poszedł. O, tamten coś chce. Czekajcie. Aha, nie mogę wyjść. Podczas rutyny chyba. Dawaj. Dobra. Dawaj. No i dobra. Ty, bo tamten się zaraz wkurzy jeszcze na mnie. Masz. Już daję ci. O, temu muszę dać. Dobra, to zaraz im pogadam. Łagodny, agresywny, neutralny. No to ten zostaje w pysk. I nie, nie mamy wolnych kabin. No to co musicie pogadać. To myjcie szybko.
Dobra, jeden już sobie poszedł chyba. A ten co muszę dać na pewno to... A nie! O, założył ubranie teraz. Tylko to trochę dziwnie wygląda. A ten za dziesięć sekund, ten za cztery. To damy temu. Od razu. E, dawaj ręcznik. E, damy temu. No i gdzie jest ten ziomek? Chodź tu. Masz. Za trzydzieści. Dobra, no i dzięki stary. To tyle w temacie. Dawaj to. Dobra, i ten teraz oddawaj, ten brudny. I teraz tak ty. I ty masz. I tu kolejny już przychodzi. Ci się już idą myć, ten się już myje. O, bydło wpłynie. <laughs> Kurde, podejdź tu stary, bo nie mogę się zapytać, o co chodzi. No i co się drzesz? O, a tam się już będzie mył. Znaczy kończyć się myć będzie. Dawaj to od razu. Więc dajemy to tobie, bo ty jesteś niecierpliwy. I już wychodzi kolejny. Dawaj to. O, no i dobra. Zakończone. To idziemy pogadać z tamtym jeszcze. Ej, tam. Więc biegniemy. Cześć. Zależy co potrzebuję. E, Okej.
Albo co robisz, albo nie.
O, ile? Dobra. Chyba mam. A, nie mam jeszcze. Muszę, muszę przeszukać cele, by się przydało. Dobra, to idziemy do bloku. To może kiedyś znajdziemy. O, co to jest? Naprawienie kamer chyba. A, to jest ta chyba zepsuta kamera, mi się wydaje. Yy, tak. A, mam to odkręcić. O. Trochę długo się odkręca. To jeszcze. I to jeszcze. A, mogę klikać tak. Okej, to nie wiedziałem. Dobra, i co mam, to, to jest dobre. O, to, to jest złe. Napraw. Napraw. I jeszcze trzy, dwie rzeczy. Napraw. Oj. Napraw.
O, i napraw. Dobra, wstaw nowy. Kozak, wszystko naprawiono. Odłóż przedmiot. Czas wolny, minięty. Do przeszukiwania paczek, okej. To jest na spacerniak. A w którą stronę jest na cele? Chyba w tą. Bodajże się na cele szło. Tak, w tą się na cele szło. Okej, to zaraz pójdziemy i na przeszukiwanie paczek. Ale najpierw pójdziemy pogadać z Julianem, to jest pierwsze. I poprzeszukujemy sobie tak, cele na pewno. Edward, George, Ricky, Sven, Leo, Julian. Ale to chyba nie ten, nie ten. Musimy White'a mieć. Joshua, Julian White, no. Dobra, zdobądź pewne rzeczy. To już szukamy. A, mogę wziąć już. Fuck, to były te, te rzeczy. Nie tym przycisk kliknąłem. Przyzwyczajenia. O, dobra. Bierzemy. Dawaj to. Niki, patrz. Mamy rzeczy dla Justina od razu. Więc możemy Justinowi zanieść od razu. Będziemy mieli kolejne zadanie z głowy. Teraz tak, czy tylko go znaleźć. On był przy prysznicach. Co? O nie, ja mam te rzeczy i to oni się zastanawiają teraz. Czemu ja mam takie rzeczy przy sobie. Pokój odpraw. Szatnia. Gdzie on jest? Biuro naczelnika, pokój medyczny. Gdzie on znowu jest, ten chłop? Strzelnicza. O, jest, dobra, jest kac. Hej, stary. <laughs> Jeszcze chciałem mnie oszukać, co nie? Co za... No jak oni byli, że, że ciekawieni, co ja mam przy sobie. Chyba. Dobra, więc idziemy już do pokoju paczek. Dla Milka. No i na starcie już są takie rzeczy. Tu też. Widzę, że ciekawie się zaczyna już. No i czyste. Pierwsza go. Teraz druga.
Kolejne. Czyste. No to ile sztyftów chłop ma? W tym coś musi być. W którymś sztyfcie albo w innej rzeczy coś musi... No i jest. Papierochy. A tu blancik jeszcze w tym. W Riso. Dobra, tu już gotowe. Gotowe i ostatnia paczka. Czysta. To tyle. Czas wolny. To pójdziemy sobie na spacerniak. Tym razem. Pieniądze więzienia są bardzo tanie. Nie mamy hajsu już w ogóle. Więc przećwiczmy kondycję. Więc let's go. Bo kondycję mamy małą. To przydałoby się ją zwiększyć, co nie? Więc pompujemy. A jutro może będzie odcinek z Gothica. Tak na przemian będzie trochę. Dobra, osiem na czternaście już mamy. dziewięć na czternaście. dziesięć, jeszcze cztery. Dobra, jeszcze dwa. Jeszcze jeden. No i kozak, o dwadzieścia zwiększona. Mamy sto dwadzieścia. O, jest to w spacerniaku idealnie. No. Musimy zaliczyć, że jestem w specjalniaku. W ogóle zapraszam was do subskrybowania kanału, ponieważ widzowie bez subskrypcji to osiemdziesiąt siedem przecinek sześć procent widzów, którzy mnie oglądają, a subskrybenci to tylko dwanaście procent, więc zapraszam was do subskrybowania kanału, by mnie wspomóc i żeby zasięgi były lepsze, to zostawcie łapkę w górę i wy wracajcie do oglądania. Siema. No i pilnuj porządku. To w międzyczasie Dawaj o taką kasę. Dawaj. Dobra, raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Oj. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. O, ktoś się rzuca na mnie. Dwanaście, trzynaście. Czternaście i teraz będzie piętnaście. No i sklepany, a ten popuje. Ta, o kurde, tam leży jeden ziomek. A ty co ty robisz?
Nie wiem. Ja się zobaczę, to
O, nie tego walnąłem.
Tak jeszcze jak moja mama tego wygonu zrobionego.
No i leżysz, a tego, a tutaj wysyłamy krótkofalówkę, że tutaj kolega sobie padł na pysk. Tam odwala hop już. Tam jest chyba git.
Wleciał czy wleciał?
Ci tam muszę już podejść na pewno.
To mówię jako kot. A ja mówię jako kocica. Nie odróżniam kot. Też mówię jako kot.
No i leżysz. Tutaj sobie pompują. Jest subcio. Jest czyściutko jak na razie.
Namieszam herbaty.
Nic się nie dzieje takiego złego. Okej. trzydzieści sekund zostało do przypilnowania ich. Czy coś nie oddupią przypadkiem, już pod koniec ten gdzieś idzie do śmieci. To jest trochę podejrzane. Okej. szesnaście sekund zostało. czternaście, trzynaście, dwanaście. A ma w ogóle wysyłacz fajny. cztery sekundy. Dobra, już nie powinni nic odwalić. Wieczorna odprawa, okej. Czyli to jest tyle. To wracamy.
Już teraz praktycznie możemy z, z, z głębin tego naszego y, spacerniaka wyjść już do samego wyjścia. Dzięki takiej wysokiej kondycji. Tak, na tyle na dziś. No i dobra. I teraz pytanie, co jest z tą naszą egzekucją? Nocna zmiana, o! Ej, to tego jeszcze nie miałem. Nigdy nie byłem na nocnej zmianie jeszcze w tej grze, okej. Okej, mam spadać takie rzeczy. Okej. Przeszukaj pokój. zero na pięć. W sensie mam to przeszukać? A, dobra. Pozostaw. Ktoś zostawił chyba chipsy. Po prostu. No i dobra, mam to. Ktoś chipsy znalazł i niby kontrabanda. Znaczy w sensie, że, że po prostu zostawił. O. Pożar. O, tam jest. Nie mam energii. Ale tak z dupy nagle? Kurde, nie tędy. Na warsztacie to jest. Ło! Jak to jest? Kto to podpalił? Jak to się stało niby? O, wrzuciłem. Dobra, to idziemy. O, na prysznicę wchodzimy. Przeszukaj pokój. To mogę przeszukać na pewno. Więc przeszukajmy to. Znowu się pali tam. Nie mam jak tam dojść. Pozostaw. Już biegniemy w tamtą stronę. To chyba jest na spacerniaku. No i co ty robisz?
Chodź tu, czekaj, ale... No debile, nie widać, że się pali. Chodź. Musisz ci pomóc. Stary, będziesz strażakiem samym, chodź. Miałem ci za- zawieźć do celi, ale wybuchł pożar. Więc muszę to ugasić od razu. Daje mi to obrażenia? Nie. A, ci mogę za... <laughs> Okej. No i ugaszono, no i chodź. No ruchy, ruchy. Biegnie? Chodź. Kolego. A żeś narobił. Jak mnie nie było. Ale nawet szaftów to kiedyś nie było. Widzę, że update był. Przynajmniej tyle jak pamiętam z tej gry. Bo kiedyś ją oglądałem, ale nigdy w nią nie grałem. To nigdy takiego czegoś nie widziałem. Pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło, szczerze. Chodź kolego. Do celi. Zapraszam. Proszę pana. No i wracam na spacerniak znowu. Ech, znowu to bieganie w kółko. Naprawdę, nie wiem po co. Szczerze się nie spodziewałem, że będzie tak zwiewał nagle. Tak z pupci. Tak totalnie. Ale co mógłby chciał zrobić, jakby wszedł na spacerniak? Przecież tam nic nie ma. Co ja mam tu przeszukać niby? Ławki? Nie, mogę śmietniki przeszukać co najwyżej. Chyba. Nawet nie. Ci gra nie przewidziała, że... Mogę uszyć? O! Ty, to mogę napakować teraz. W międzyczasie. Jak, jak, jak jestem sam. Co nie? To mogę napakować przy okazji. Będę miał większą kondychę od razu. To będzie klasa. Ale widzę, że coraz więcej jest do pompowania już. Teraz nie ma jak, kurde, było dwanaście na początku. Teraz już jest szesnaście. Dobra, mam dwanaście. trzynaście. czternaście.
piętnaście i szesnaście będzie. Większość zwiększyło się. Kozak, mamy więcej kondychy. Ale co ja mamy tu przeszukać? Ławki? Tak, ławki. Okej. Pozostaw. Czyli w sumie to jest taka farma żarcia. To sobie mogę żarcie bardzo dużo ukraść. O! Ci też muszę zrobić. Muszę je odnaleźć. O, to jest uszkodzenie. Ale muszę chodzić po całej placówce, serio, jak jest idealnie osiem, to mnie powali. No może nie jest idealne osiem, jest więcej. O! O, no to idziemy do pokoju odpraw. Tak, na dzisiaj już koniec. Jej! Nocna zmianka. To się tutaj nocnej zmiany to się szczerze nie spodziewałem. Co jest? <gasps> O, w dupę. O, ja cię chycam. Widzowie, ale to zostawię na kolejny odcinek. Więc... Pistolet. <laughs> A mam nadzieję, że to są na, na gumowe kule. Czy coś. Dobra, więcej nie robię, bo widzę, że to się ciekawie odwala. Kurde, jakieś wybuchy. Więc to zostawię na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Cześć, no i nara. Siemka. Nara.